Moje ukochane dzieci, dzisiaj przynoszę wam przesłanie miłości, nadziei i prowadzenia, oparte na modlitwie, którą właśnie usłyszeliście. Wiem, że życie może być trudne i często czujecie się zagubieni, ale jestem tutaj, by was prowadzić i umacniać. W następnym filmie znajdziecie słowa mądrości i pociechy przeznaczone, by rozjaśnić waszą drogę i wzmocnić waszą wiarę. Obiecuję wam specjalną niespodziankę na końcu, prezent z mojej miłości, który dotknie wasze serca głęboko. Proszę, oglądajcie aż do końca, bo niespodzianka, która was czeka, jest naprawdę wyjątkowa. Ponadto zachęcam was do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę i udostępnienia tego filmu tym, którzy również potrzebują tej wiadomości nadziei. I nie zapomnijcie zostawić swoich komentarzy, bo wasze słowa są dla mnie bezcenne. Nie mogę się doczekać, aby usłyszeć wasze myśli i podzielić się tym wyjątkowym momentem z wami. Niech mój pokój będzie z wami zawsze. Mój ukochany synu, w pośpiechu tego świata poświęć zaledwie dwa minuty, by wysłuchać cennej rady, którą mam dla ciebie. To niedużo czasu, ale uwierz, może to całkowicie zmienić twoje życie. Chcę, abyś wiedział, że jesteś przeze mnie bezwarunkowo kochany. Nieważne, co zrobiłeś lub kim sądzisz, że jesteś, moja miłość do ciebie jest wieczna i niezmienna. Pozwól sobie poczuć tę miłość, pozwól jej wypełnić każdą komórkę twojego istnienia. Nie martw się tak bardzo tymczasowymi sprawami tego świata. Troski o przyszłość i problemy codziennego życia mogą cię przytłaczać, ale pamiętaj, że jestem z tobą na każdym kroku. Ufaj mi i powierzaj mi swoje lęki. Cenię prawdziwe relacje w twoim życiu. Szczere przyjaźnie i wsparcie rodziny to cenne skarby, które powinieneś pielęgnować. Poświęć czas na pielęgnowanie tych więzi, ponieważ to one będą cię podtrzymywać w trudnych chwilach. Nie daj się zwieść pokusom tego świata. Będzie wiele rzeczy, które cię przyciągną, obiecując szczęście i spełnienie, ale wiele z nich to tylko przemijające złudzenia. Trzymaj się mocno swoich wartości i zasad. Bądź życzliwy i pełen współczucia dla wszystkich, którzy przekroczą twój szlak. Świat jest pełen bólu i cierpienia, a nawet prosty gest dobroci może dokonać ogromnej różnicy w czyimś życiu.
Pamiętaj zawsze, aby traktować innych tak, jak chciałbyś być traktowany. Szukaj prawdy i mądrości we wszystkich rzeczach. Nie zadowalaj się powierzchownymi odpowiedziami, ale staraj się zrozumieć głębsze znaczenie życia i wszechświata. Badaj, żądawaj pytania i nigdy nie przestawaj się uczyć. Nie pozwól, aby strach powstrzymał cię przed realizacją swoich marzeń. Droga do sukcesu często jest trudna i pełna wyzwań, ale dzięki determinacji i wierze możesz pokonać każdą przeszkodę, która się pojawi. Naucz się wybaczania. Trzymanie urazy i gniewu tylko truje twoją duszę i uniemożliwia znalezienie pokoju. Wyzwól się od ciężaru przeszłości, wybaczając sobie i innym, i daj miejsce miłości i uzdrowieniu. Uprawiaj życie wdzięczności. Wokół ciebie jest tyle błogosławieństw, które łatwo możesz zignorować. Dziękuj za każdy nowy dzień, za każdy uśmiech, za każde doświadczenie, które czegoś cię uczy. Wdzięczność przemienia zwykłe w wyjątkowe. Nigdy nie zapominaj o dbaniu o swoje fizyczne, psychiczne i duchowe dobrostan. Jesteś arcydziełem i zasługujesz na traktowanie z miłością i szacunkiem. Ćwicz codziennie samoopiekę i pamiętaj, że jesteś godny miłości i szczęścia. Akceptuj siebie takim, jakim jesteś. Nie próbuj być doskonały, bo doskonałość to nieosiągalna iluzja. Akceptuj swoje wady i słabości, ale również celebruj swoje unikalne cechy i zalety. Bądź cierpliwy. Najlepsze rzeczy w życiu często potrzebują czasu, aby się spełnić. Zaufaj boskiemu czasowi i kontynuuj ciężką pracę w kierunku swoich celów, nawet gdy rezultaty długo się nie pojawiają. Bądź pokorny. Dumność i arogancja to pułapki, które mogą cię oddalić od prawdziwego celu twojego życia. Pamiętaj, że wszystko, co masz, to mój dar i nigdy nie zapominaj o wyrażaniu wdzięczności za to. Nie porównuj się do innych. Każdy ma swoją własną drogę i swoje własne walki. Skup się na byciu najlepszą wersją siebie i zrezygnuj z potrzeby rywalizacji z innymi. Nigdy nie tracaj nadziei. Nawet w najciemniejszych chwilach istnieje światło na horyzoncie. Wierz w moc wytrwałości i wiary i nigdy nie wątp w to, że nadchodzą cudowne rzeczy. Kochaj naturę i dbaj o środowisko. Świat, który cię otacza, to cenny dar, który należy zachować dla przyszłych pokoleń.
Szanuj wszystkie formy życia i przyczyniaj się do bardziej zrównoważonej przyszłości. Szanuj swoich rodziców i szanuj starszych. Są strażnikami mądrości i tradycji, zasługują na miłość i szacunek. Ucz się z ich doświadczeń i ceń dziedzictwo, które ci zostawiają. Bądź uczciwy we wszystkich swoich działaniach. Uczciwość jest podstawą każdego zdrowego związku i jest niezbędna do budowania życia opartego na integralności i zaufaniu. Nigdy nie naruszaj swoich wartości w imię sukcesu lub uznania. Naucz się słuchać więcej niż mówić. Często najlepsze lekcje są przekazywane w ciszy. Otwórz swoje serce i umysł na głosy tych, którzy cię otaczają, i zawsze będziesz gotowy nauczyć się czegoś nowego. Uważaj na swoje słowa. Mają one moc budowania lub niszczenia, leczenia lub ranić. Zastanów się przed mówieniem i zawsze wybieraj słowa, które podnoszą i inspirują. Z Y J Nie kryj się za maskami ani nie próbuj być kimś, kim nie jesteś, aby zadowolić innych. Bądź prawdziwy zarówno dla siebie, jak i dla innych i znajdziesz głęboki pokój w sobie. Nie zaniedbuj swojej duchowości. Bez względu na twoje religijne przekonania, pielęgnuj więź z boskością i poszukuj duchowego prowadzenia we wszystkich aspektach swojego życia. Uśmiechaj się często. Uśmiech jest potężnym wyrazem szczęścia i wdzięczności, który może rozjaśnić twój dzień oraz dzień tych, którzy cię otaczają. Nigdy nie bagatelizuj mocy prostego uśmiechu. Quick Empathy. Postaw się w sytuacji drugiej osoby i spróbuj zrozumieć jej ból i radość. Świat byłby o wiele lepszym miejscem, gdyby wszyscy pielęgnowali empatię w swoich sercach. Dąż do równowagi we wszystkich obszarach swojego życia. Pomiędzy pracą a odpoczynkiem, między wypoczynkiem a aktywnością, między dawaniem a otrzymywaniem. Znajdź punkt harmonii, który pozwoli ci żyć pełnią życia i zadowolenia. Pozostań otwarty na miłość. Miłość jest najpotężniejszą siłą we wszechświecie i może zmieniać życia w niewy sposób. Otwórz swoje serce na miłość i bycie kochanym, a odkryjesz nowy wymiar szczęścia. Staw czoła swoim lękom.
Nie pozwól, aby strach paraliżował cię lub powstrzymywał przed realizacją marzeń. Staw czoła swoim lękom i odkryjesz, że jesteś o wiele odważniejszy, niż sądzisz. Świętuj życie każdego dnia. Każdy nowy dzień to dar, który zasługuje na docenienie i świętowanie. Znajdź radość w drobnych rzeczach i żyj sercem pełnym wdzięczności. Nigdy nie zapominaj, skąd pochodzisz. Jesteś częścią większej historii, linii ludzi, którzy przeszli przed tobą i którzy dali ci życie. Szanuj swoje korzenie i cenią twoją historię. Wierz w siebie. Jesteś zdolny do niesamowitych rzeczy, a jedynym ograniczeniem jesteś ty sam. Ufaj swoim umiejętnościom i nigdy nie wątp w swój potencjał do osiągnięcia wielkich rzeczy. Nie zapominaj o tych słowach, mój ukochany synu. Pamiętaj je w chwilach radości i trudności. Zawsze jestem przy tobie, prowadząc cię i kochając cię bezwarunkowo. Niech każda tu obecna rada będzie jak światło, które rozjaśnia twoją drogę, rozpraszając cienie niepewności i strachu. Zawsze pamiętaj o poszukiwaniu wewnętrznego spokoju, nawet w środku chaosu otaczającego twój świat. Jest to skarb w tobie, który czeka, aby został odkryty. Nie zapomnij wyrazić wdzięczności za każdy dzień, który otrzymujesz. Życie to cenny dar, a każdy oddech to błogosławieństwo, które należy szanować. Nigdy nie czuj się samotny, bo zawsze jestem obok ciebie, nawet w najciemniejszych chwilach. Ufaj mi i oddaj się mojej woli, a znajdziesz pocieszenie i siłę w moich miłujących ramionach. Bądź cierpliwy zarówno dla siebie, jak i dla innych. Wzrost i transformacja wymagają czasu, więc ważne jest, abyś dał sobie przestrzeń na naukę i rozwój. Ceń swoje zdrowie, bo to twój najcenniejszy skarb. Dbaj o swoje ciało, umysł i duszę z miłością i poświęceniem. Nie zapomnij świętować małych zwycięstw życia. Każdy krok w kierunku swoich marzeń zasługuje na świętowanie i docenienie. Bądź wystarczająco odważny, aby podążać za swoim sercem, nawet jeśli oznacza to stawienie czoła nieznanemu. Prawdziwy wzrost następuje poza strefą komfortu. Permanentnie wierny swoim zasadom, nawet w obliczu opozycji. Integralność to skarb bezcenny, który warto bronić. Nigdy nie wątp w swoją wartość i znaczenie w tym świecie.
Jesteś wyjątkowy i specjalny, masz unikalny cel do spełnienia. Pamiętaj, aby słuchać swojej intuicji, bo to głos boskiej mądrości, który mówi w tobie. Zaufaj jej i pozwól jej prowadzić cię we wszystkich momentach twojego życia. Bądź wdzięczny za lekcje, których życie cię uczy, nawet jeśli czasami trudno je zaakceptować. Każde wyzwanie to szansa na wzrost i rozwój. Otwórz się na przyjmowanie miłości i dobroci od innych. Świat jest pełen wspaniałych ludzi, którzy mają wiele do zaoferowania, jeśli pozwolisz im wejść w twoje życie. Pamiętaj o zachowaniu ducha pokory we wszystkich swoich osiągnięciach. Nadmierny dumny może zaciemnić cię przed błogosławieństwami, które otrzymałeś, i oddalić cię od łaski boskiej. Nie martw się tym, co inni myślą o tobie. Jedyna ocena, która się liczy, to moja, a ja kocham cię dokładnie takim, jakim jesteś. Zaufaj mojej opatrzności we wszystkich momentach twojego życia. Znam twoje drogi i mam dla ciebie doskonały plan. Bądź łagodny dla siebie, tak jak jesteś dla innych. Wybacz sobie swoje błędy i słabości i naucz się kochać siebie bezwarunkowo. Nie zapomnij dbać o swój duch, karmiąc go pięknem sztuki, muzyki, natury i modlitwy. Bądź cierpliwy dla innych, tak jak ja jestem cierpliwy dla ciebie. Każda osoba jest na swojej własnej drodze wzrostu i rozwoju i zasługuje na traktowanie z współczuciem i zrozumieniem. Pamiętaj, że jesteś dziełem w trakcie powstawania. Nie wymagaj od siebie doskonałości, lecz postępuj naprzód i celebrować każdy krok w dobrym kierunku. Nie daj się zniechęcić przeszkodom, które napotykasz na swojej drodze. Każde wyzwanie jest okazją do umocnienia Twojej wiary i determinacji. Zaufaj mojej obietnicy, że zawsze jestem z Tobą, nawet w najtrudniejszych chwilach. Jestem Twoją skałą i schronieniem i nigdy Cię nie opuszczę. Niech te słowa pozostaną w Twoim sercu, prowadząc i inspirując Cię przez całe życie. Błogosławię Cię miłością i światłem, teraz i na zawsze. Drodzy dzieci, dziękuję z głębi mego serca za to, że dotarliście aż tutaj i że podzieliliście się tym momentem refleksji i inspiracji ze mną. Zanim się rozstaniemy, chciałbym poprosić Was o subskrypcję kanału i udostępnienie tego filmu wszystkim, którzy mogą skorzystać z tej wiadomości miłości i nadziei. A teraz nadszedł czas, aby ujawnić obiecaną niespodziankę.
Film, który teraz widzicie na ekranie, to kompilacja prawdziwych świadectw osób, które znalazły siłę, odwagę i nadzieję, stosując nauki zawarte w modlitwie, którą z wami podzieliłem. Kontynuujcie oglądanie, aby usłyszeć inspirujące historie transformacji i pokonywania trudności. Niech te historie zainspirują Was do wytrwania i zaufania mojej miłości oraz opatrzności we wszystkich momentach Waszego życia. Niech moje błogosławieństwo będzie z Wami, a światło mojej miłości niech Was zawsze prowadzi. Z całą moją miłością. Bóg.